Właśnie w tym miejscu okociła się sarenka malutka. Nie wolno jej dotykać, żeby zapachem nie przeszła. Mamusia tyle co wystraszona uciekła, a to maleństwo, maleństwo się chowa przede mną. A tu jest schowane jeszcze jedno świeżo. Świeżo ocieliły się dwa. Jedna sarenka i druga. Lepiej się stąd szybciutko, szybciutko się odsuniemy, żeby ona do nich wróciła. O, jak biedna szczeka, już uciekamy, uciekamy stąd. Niechcący naszedłem na, naszedłem na narodziny małych dwóch sarenek. Coś pięknego. Ale co, ile zamieszania, ile szoku dziewczę przeżyło. To jej, no przykro. Nie chciałem.